Prije trideset godina dogodilo se nešto čudesno i iznenađujuće, nešto što,
Przed trzydziestoma laty wydarzyło się coś cudownego i zaskakującego. Coś, co spadło na nas zupełnie nieprzygotowanych.
što nas je zateklo i spremne, ali i nespremne. Nešto što je ovaj kraj i ovaj narod ovdje, ali i mnoge u svijetu povelo sasvim drugim putem.
Co nas, ale i wielu na świecie, powiodło zupełnie inną drogą.
Čini mi se da su toga dana oni koji su zainteresirani čekali, valjda je trebala biti na televiziji neka važna košarkaška utakmica u večernjim satima.
Wydaje mi się, że tego dnia ci, którzy byli zainteresowani, czekali, bo miał być w telewizji jakiś ważny mecz koszykówki w godzinach wieczornych.
Djeca su slučajno išla tim područjem Podbrda i nešto su gore vidjela što je uhvatilo njihovu pažnju.
Dzieci przez przypadek znalazły się w okolicach wzgórza zwanego Podbrdo i zobaczyły coś w górze, co przyciągnęło ich uwagę. Nie mogły się oprzeć temu i zareagowały tak, jak zwykle dzieci reagują.
Nisu se mogli tome oduprijeti, nego su reagirali onako kao što djeca reagiraju, idemo tamo.
Idziemy tam.
I tada su oni, kada su se vratili u selo, kazali da su vidjeli Gospu.
I wtedy, kiedy wrócili do wsi, powiedzieli, że widzieli Matkę Boską i tak zaczęła się ta opowieść.
I tada je počela priča.
Tej adoracji przyszedł taka, przyszła taka myśl, co z wakacjami, jak je spędzić. No i pojawiła się myśl właśnie Medjugorie, ale jak? Czy samochodem, czy jakimś innym środkiem transportu? No i padła też myśl, żeby rowerem. No ale zacząłem gdzieś tam sobie przeglądać mapy Google i układać trasę. Później jak zobaczyłem, że to jest tyle kilometrów, to w ogóle to odrzuciłem. No ale nie dawało to spokoju. Później się dowiedziałem, że Adaś ma też... Miałem taką możliwość pracy w ogóle wziąć miesiąc wolnego i to też było silne do tej decyzji, jak już we mnie dojrzała. Wiedziałem, że samemu będzie ciężko, a jak usłyszałem, że Adam też ma możliwość wolnego miesiąca sierpnia i taki miesiąc, mówię, maryjny, no to na spokojnie do tej Królowej Pokoju może się uda dotrzeć. Ja się zdecydowałem, jakoś można to powiedzieć tak, że odpowiedziałem na głos Pana Boga, który, który mnie dręczył, dręczył, ale w końcu powiedziałem tak. Jak powiedziałem Adamowi, to Adam w ogóle bez namysłu powiedział tak.
Także tutaj <laughs> muszę się uczyć bardziej zdecydowania i posłuszeństwa od Adama.
Przed w ogóle pojechaniem do, pojechaliśmy do naszego duszpasterza księdza Przemka, poprosić go o błogosławieństwo na tą całą podróż, na tą pielgrzymkę. I to był bodajże przeddzień. Dostaliśmy takie błogosławieństwo, no i jak będzie udało się nam dojechać, więc, więc chwała Panu. No i tam dzień później, czy dwa dni później yy, zaczęliśmy Eucharystią na Retkini, yy, tam w parafii Najświętszego Serca Jezusowego. Przyszli nas pożegnać, pomodlić się z nami, odprawić nas. Była msza po kościele, po mszy spotkaliśmy się na zdjęcie, na modlitwę i chłopaki nas, nas odprawili. No i po stu trzydziestu paru kilometrach dojechaliśmy do mamy naszej wspólnej, ale też do Królowej Paulinów. I pierwsze zawierzenie, pierwsze intencje wasze, których mieliśmy bardzo dużo, zostawiliśmy pod cudownym obrazem i tam też szukaliśmy, szukaliśmy noclegu. Siostry od świętego Józefa praktycznie też bez problemu nas przyjęły, takich dwóch pielgrzymów. No co, dojechaliśmy sto kilometrów, pierwszy dzień, bardzo ciężki dzień, ale, ale dojechaliśmy.
To był, to był ciężki dzień, ale pełni zapału, no chyba największy dystans, najdłuższy.
Tak, najdłuższy dystans całej pielgrzymki.
No, potem dniu już mnie się zaczęły problemy z palcami.
Resta qui insieme a noi. Resta qui insieme a noi e la pace regnerà.
Uvijek se pojavi jedna svjetlost i tu će Gospa doći.
Zawsze przed przyjściem Pani pojawia się światłość i ona przychodzi w świetle.
Mi vidimo svjetlost, onda Gospa dođe.
Zawsze pojawia się na jednym obłoku i ubrana jest w szarą suknię, biały welon i koronę z gwiazd.
Pa uvijek dolazi na jednom oblaku. Uvijek dolazi, ima sivu haljinu, bijeli veo, krunu od zvijezda, oči plave, kosu crnu.
Ma niebieskie oczy, czarne włosy i kiedy jest jakieś szczególne święto, na przykład Niepokalanego Poczęcia albo Boże Narodzenie, Matka Boża przychodzi w sukni jakby przetykanej złotem, bogatszej, o wiele piękniejszej.
Samo kad je jedan blagdan poseban Gospe bezgrešno začeće recimo, ili Božić, Gospa dolazi u haljinama kao da su ispopletene zlatom. Puno bogatije, puno, puno ljepše. Iza Gospe se vidi kao jedno veliko prostranstvo.
Za Panią widać ogromną przestrzeń.
Gospa je kazala, a i Jakova i Vicku je vodila sa sobom i pokazala je raj, pakao i čistilište i rekla da svjedoči da postoji drugi život.
Kiedyś Pani wzięła ze sobą Jakowa i Wickę i pokazała im raj, piekło i czyściec. I powiedziała im, żeby świadczyli, że istnieje drugie życie. Gdy wrócą, żeby świadczyli.
Kad su vratili, da svjedoče.
Give us your peace, give us your peace in our hearts, oh Lord. Give us your peace, give us your peace in our hearts, oh Lord. Stay here close to us. Stay here close to us, and your peace shall reign.
Pozdrawiamy ze Słowacji. Jest czadowo, bo jesteśmy w Czadcy. Po tym cieszyńskim zacieszu, nie wiem, co nam siostry dały do, na śniadanie, ale dostaliśmy takiego powera, albo generalna nas pobłogosławiła, że w Czechach żeśmy wpadli na autostradę. <laughs> Ściągnęła nas policja. Ale ta czeska policja nie chciała uwierzyć, że nam dwie sarny wyskoczyły na tej autostradzie. Nie wiem, czy to za prędkość nas ściągnęli, czy co. Także czeski, czeski film dzisiaj.
Ale byli czeski film, ale byli bardzo mili.
Niedziela bez korków, machnęliśmy Czechy szybko i jesteśmy na Słowacji. Z Czadcy pozdrawiamy, bo jest czadowo. Lecimy dalej.
Z Bogiem, pa.
Dobrej niedzieli, błogosławionej niedzieli. Z Bogiem. Pa.
Zaczął mieć problemy z tym, z tym, z tym rowerem, ale mówię, dobra, dojedziemy jakoś. No i dojechaliśmy do miasta, to była czternasty bodajże, czyli nie, trzynasty, czyli sobota trzynasty, nazajutrz, a tak, trzynasty, bo na nabożeństwo fatimskie dojechaliśmy, na mszę na nabożeństwo fatimskie. Tam szybko z księdzem porozmawialiśmy, on nie był na początku skory, coś tam mówi, że my, że chcemy spać, oczywiście standardowa gadka, spać. On mówi, plebania to nie hotel. Takie, no jakoś tak, a my okej, ale taki był skonfundowany i powiedział, chodźcie. I nas zaprowadził do jakichś ludzi, którzy prowadzili pensjonat, zapłacił nam za, bodajże za dwa noclegi, bo mówiliśmy, że jutro nam nikt nie naprawi roweru, bo pokazaliśmy, że jest problem. Tam też szprycha nam wy-, wyleciała, więc ten rower zaraz by po prostu padł. I właśnie w tym pensjonacie nam zap-, to byli jacyś parafianie prowadzący taki pensjonat.
Tak, i to była sobota i zapłacił nam, żebyśmy mogli tam przetrwać, w sensie, bo nie mieliśmy co, nie wiedzieliśmy, co robić. W niedzielę wszystko zamknięte, kto nam naprawi rower w niedzielę? Potem nam doszło do nas, że zaraz jest piętnasty, piętnasty poniedziałek, to też nam nikt nie naprawi. Od słowa do słowa z tym właścicielem, który był jakimś Węgro-Niemcem, też ani po angielsku, a my po, my po węgiersku, po niemiecku też nic, tak od słowa do słowa, że rower nie działa. No to mówi, poczekaj, coś tam poczekaj, zadzwonił. Zadzwonił po sąsiada, przyszedł sąsiad, sąsiad lekarz, ale sąsiad lekarz ma brata, co naprawia rowery. A, a serwisu nie było w całym mieście, a, a brat się okazał, kto naprawia rowery. No i przyszedł do nas po jakichś godzinach, bo miał jakieś obowiązki, zdjął koło i pojechał. Pokazał nam dwie godziny czy też ileś, przyszedł po trzech, dał to naprawione koło, pytamy się, ile płacimy, mówi nic, w ogóle no, no ta, takiego anioła po prostu dostaliśmy znikąd. Nie, nie, nie było prawa, żeby nam w niedzielę o godzinie tam dwunastej czy trzynastej ktokolwiek naprawił rower w kraju, gdzie nie znamy pół słowa. Więc to kolejny cud, no bo te noclegi, te wszystko, dla, dla mnie to jest osobiście cud. I, i to, to jeden z większych cudów.
Bilo je puno znakova.
W pierwszych dniach objawień było wiele znaków.
Na primjer, puno ljudi je vidjelo a, a, taj znak sunca.
Na przykład wielu ludzi widziało znak słońca.
Iz sunca su izlazile, izlazile kao lopte.
Ze słońca wychodziły jakby piłki.
Male, pa onda se povećavale, postale više i unutra smo vidjeli na primjer svetu obitelj, hostiju, kalež.
Najpierw małe, potem coraz większe i w nich było widać świętą rodzinę albo hostię, kielich.
I svaki od nas je, ima neko iskustvo. I to je se događalo obično u vrijeme popodneva, kada se gospa ukazivala.
Każdy z nas ma jakieś doświadczenie. I to się zdarzało zwykle po południu, w czasie, kiedy pani się ukazywała. I wielu ludzi, którzy wtedy pracowali w polu, uciekało do domów, ponieważ to się robiło wielkie, ogromne i bali się, że to na nich spadnie.
I puno ljudi koji su tada radili na njivama, bježali su kući, jer to je postalo veliko, ogromno. I misli da će, da će, da će dok na vrhu Križevac puno ljudi iz Međugorja vidjelo znak kao vatrom napisano mir.
Na górze Križevac wielu ludzi z Medjugoria widziało znak jakby ogniem pisany.
I to je znak bio koji su puno ljudi vidjeli, koji su puno ljudi svjedočili, čak i pred policijom.
Mir, pokój. Mnóstwo ludzi widziało i świadczyło nawet na policji, za co byli zamykani do więzienia na trzy miesiące.
I puno njih otišlo isto u zatvor na tri mjeseca.
Tych znaków było wiele i są do dzisiaj.
I tih znakova je bilo puno. Ali dan danas, danas su drugačiji znakovi. Danas su znakovi obraćenja, znakovi a, ozdravljenja i različiti znakovi koji su, koji su, koji su ljudi osjetili, koji svjedoče na poseban način.
Dziś są też inne znaki. Dziś są znaki nawrócenia, uzdrowienia i rozliczne znaki, których ludzie doświadczyli. W szczególny sposób ci, którzy przybywają do Medjugoria, czują jedną wielką obecność Matki Bożej w swoim sercu i nawracają się.
Oni koji dolaze ovdje u Međugorje a, osjete jednu veliku prisutnost Gospinu u svom srcu i, i osjete obraćenje i preko tog obraćenja stvarno nastaje svaki Da ponese.
I to nawrócenie odbudowuje nas. Każdy może z nim stąd wyjechać.
Ovdje u Međugorju u stvari mi tražimo vidioce, tražimo gospu, tražimo informacije, ali u stvari isključivo i samo tražimo sebe.
Tutaj w Medjugorju faktycznie szukamy widzących, szukamy Matki Boskiej, szukamy informacji, ale w istocie wyłącznie szukamy siebie. Ja bym powiedział, że w dzisiejszych czasach największą pokusą przeciw człowiekowi i jego dobru jest to, że mu się mówi: ty to możesz.
Ja bih rekao da je najveća kušnja danas protiv čovjeka i protiv njegovoga dobra u tome da se čovjeku kaže ti to možeš.
Ty możesz sam, ty masz siłę, ty masz wiedzę, ty masz naukę, ty masz media i przede wszystkim masz prawdę.
Ti to možeš sam, ti imaš snagu, ti imaš znanje, imaš znanost, imaš medije i iznad svega imaš istinu. I onda čovjek povjeruje tome i onda ide nekim svojim putem.
I teraz człowiek wierzy temu i idzie jakąś swoją drogą.
Opet je dakle ta stara prijevara, čovjek je žedan i gladan i neprestano traži, traži odgovore koje misli da će ga zadovoljiti, da će mu naći njegov mir.
I znowu to stare oszustwo. Człowiek spragniony i głodny nieustannie szuka, szuka odpowiedzi i myśli, że ona go zadowoli i przyniesie mu pokój.
E sad kako, kako prijeći
Więc jak przejść tę granicę? I jak przejść ten most?
tu granicu i kako prijeći taj most?
Nie mogę, nie znam drogi, nie wiem.
Ne mogu, nemam puta, ne znam.
Nie możesz sam.
Ne možeš sam.
Do jakiejkolwiek pierwszej miejscowości, gdzie był już wieczór, to, to się okazało, to stwierdziliśmy, że szukamy noclegu, nie ma, nie ma szans. No i oczywiście w kościele nie było kapłana i po prostu jakiegoś lokalnego chłopaka zapytaliśmy, czy nam jakoś pomoże, który tam mieszkał przy kościele. Powiedział, że nie za bardzo, a tak nie za bardzo też wiedział, jak gadać. I zadzwonił do tego gościa właśnie ze zdjęcia, tego, to był Neda. Nie wiem, kim był Neda. Dominik ma, ma teorię, że on był...
Ten, ten co zadzwonił, to był taki Stefan, sąsiad yy, lokalnej, co to było, cerkwia chyba, cerkiew. Powiedział, że nie mamy noclegu, a zadzwonił, ten, ten odebrał telefon i powiedział, że nie ma problemu. No to my na rowery i za samochodem, za tym Stefanem do tego Nedy. A Neda wyszedł z pijalki, bo prowadził taki swój interes lokalny. Yy, zszedł do nas, dał nam klucze i wprowadził na górę i powiedział, że całe mieszkanie jest dla nas. No, po czym żeśmy zeszli na dół i z tym Stefanem, co nas do niego doprowadził, pytamy się, kto to jest ten Neda. A Stefan mówi, że to jest taki tutejszy boss. No to nie pytaliśmy więcej o nic, podziękowaliśmy <laughs> za nocleg.
Tak, i ten właśnie tutejszy boss nas, nas przyjął właśnie w, w swoim prywatnym mieszkaniu, co też nie jest oczywiste i też tu możemy się cofnąć do zdjęcia z Putinem. Jakieś miał takie pewnie poglądy, jakieś, ciężko powiedzieć jakie, w każdym razie miał takie magnesy na, na lodówce. I też kole, może się wydawać, że ja pewnie bym nie otworzył jakiemuś zwolennikowi Putina i tak dalej, a tu proszę, człowiek nie zna nas, my też mówimy tam przy piwku, że jesteśmy katolikami, on nie ma z tym problemu, on się cieszy, że, że może komuś pomóc, więc kolejne naprawdę takie super doświadczenie, no mówię, prywatne mieszkanie nam udostępnił, a był na tyle bossem, że my to zdjęcie zrobiliśmy rano tutaj, tej otwartej pijalki z kluczami, z kluczami w zamku, z jakimiś tymi, bo chcieliśmy mu rano tam podziękować, a jego nie było, a pijalka była otwarta. No był takim gościem, że nikt tam, no nie wchodził mu w jego interes, no nie? Także, także.
Nažalost, nama, mi živimo tako da, u stvari, Biblija nam je postala mrtva knjiga.
Szkoda, że my żyjemy tak, jakby Biblia stała się martwą księgą dla nas. Bóg mnie wzywa, człowieka, mnie, konkretnego mnie, wzywa ciebie na prawdziwą biblijną opowieść, która nie wydarzyła się przed dwoma czy trzema tysiącami lat, ale która dzieje się dzisiaj.
Bog me poziva čovjeka, mene, konkretnoga mene, poziva tebe u istinsku biblijsku dramu, ali koja nije prije dvije, tri tisuće godina, koja se danas događa.
I w taki sposób Biblia chce być żywą księgą.
Dakle, Biblija želi biti živa knjiga. Ja osobno vjerujem, kao što je dragi Bog stvarao ta sveta mjesta gdje je kroz sva, svu povijest spasenja čovjeka pozivao, danas on je, stvara jedno novo sveto mjesto, Međugorje, gdje na biblijski način poziva čovjeka.
Ja osobiście wierzę, że dobry Bóg stwarza święte miejsca, gdzie przez całą historię zbawienia wzywał człowieka. Dzisiaj On stwarza jedno nowe święte miejsce, Medjugorie, gdzie w biblijny sposób wzywa człowieka. I tutaj się rozgrywa dramat nawrócenia.
I tu se događa drama obraćenja.
Čovjek može biti svet i može biti jedna velika životinja koja je u stanju pojesti i ubiti i ne znam ni ja Šta drugo.
Człowiek może być święty i może być jednym wielkim zwierzęciem, które jest jedynie w stanie jeść i zabić i nie, nie wiem jeszcze co innego.
Jer današnji čovjek nema mira i traži mir u nekim drugim ideologijama, u materijalizmu i tako dalje.
Współczesny człowiek nie ma pokoju i szuka pokoju w różnych innych ideologiach, w materializmie i tak dalej. Pan mówi, tylko w Bogu jest pokój.
Gospa kaže, samo je u Bogu mir. Tražite Boga, stavite Boga na prvo mjesto.
Szukajcie Boga, postawcie Boga na pierwszym miejscu.
To vidimo na svakom koraku.
To widzimy na każdym kroku.
Mi se klanjamo djelima svojih ruku, mi gradimo svijet i tome se svijetu klanjamo ili ćemo tražiti istinskoga i pravoga Boga.
My adorujemy dzieła swoich rąk, my budujemy świat i ten świat adorujemy. Albo chcemy szukać prawdziwego Boga.
Koja je poruka da Međugorja?
Jakie jest przesłanie Medjugorie? My powiemy, że to jest modlitwa i pokój.
Mi kažemo da je to molitva i mir, ali, ali, ali moramo znati mehanizme i put, a to su sakramenti.
Ale musimy znać mechanizmy i drogę. A to są sakramenty.
Nema puta do Gospodina bez sakramenata.
Nie ma drogi do Boga bez sakramentów.
Dwa przedostatnie dni przed Medjugorie, gdzie, w których żeśmy zrobili tak około czterdziestu, może czterdzieści tam do pięć, czterdzieści pięć kilometrów, z czego około dychy pieszo, nie? I dotarliśmy do zakonu Franciszkanów. Ten, jakiś ten, ten zakon franciszkański nam towarzyszył podczas tej, tej, tej drogi. I gwardian z Franciszkanów powiedział, że on jeździ rowerem do Medjugorie. My według mapy mieliśmy już sto kilometrów do Medjugorie, on mówi, że jedzie w trzy godziny. Gdzie my dwa poprzednie dni robiliśmy po czterdzieści kilometrów. No to tak na siebie popatrzyliśmy, no ale nic. Ruszyliśmy do tego Medjugorie tego, tego ostatniego dnia, nie? I stuwa przed nami. I tak zrobiliśmy może parę kilometrów, z godzina dwie z dwadzieścia, a później te bośniackie góry odpuściły nam i było już wszystko z góry i pięćdziesiąt na godzinę prawie cały czas i do Medjugorie.
Tak, tak, no te góry w ogóle to przeżycie, kiedy jedziesz tak no z pięćdziesiąt na godzinę na tym rowerze dookoła, widzisz jakieś turbo wielkie przepaścia tam, no nie do opisania, ta prędkość plus te widoki, rewelacja. Tak, nawet nie zdążyło się zdjęcia zrobić z tego widoku, bo to już niebezpieczne. No i dojechaliśmy do Tihaliny, do, do wizerunku naszej właśnie Kecharitomene. To jest Tihaline i to Matka Boża z Tihaliny, która właśnie jest tutaj widoczna na, na zdjęciu właśnie. Więc takie też dosyć nieładnie powiem kultowe miejsce, jeśli chodzi o Medjugorie. Tutaj właśnie też w tej Tihalinie obok jest obraz z Jezusem Miłosiernym, właśnie z Ojcem Pio, z naszym papieżem Polakiem. Także taka też ciekawostka, że papież nasz, ale to chyba wszyscy wiemy. No w każdym razie, tego samego dnia właśnie to było to sto kilometrów od tych yy, zakonników i dojechaliśmy do Medjugorie. Tutaj do kościoła Świętego Jakuba byliśmy z tyłu. No tam jakiś różaniec chyba był wtedy, tutaj na, my już pod kościołem, tym też kultowym w Medjugorie. No i dojechaliśmy i pierwszego dnia po prostu też y, usłyszeliśmy polski głos na ulicach.
I ja długo się nie zastanawiałem, zagadałem tych ludzi, czy nie wiedzą gdzie, czy możemy się gdzieś przespać. Oni powiedzieli, że nie wiedzą, ale chodźcie z nami. No i poszliśmy. Dosłownie to trwało, odkąd przyjechaliśmy i zaczęliśmy szukać mieszkania około trzech minut. I poszliśmy tam do ich hotelu, powiedziano nam, że tam nie ma miejsca, ale jakby jakiś pracownik hotelu powiedział, chodźcie do mojego znajomego czterdzieści metrów dalej i tam dostaliśmy bez problemu za nieduże pieniądze po prostu pokój z prysznicem, z klimą, czyli to, co nam, z łóżkami, co nam było potrzebne. No i już drugiego dnia poszliśmy, poszliśmy właśnie na Górę Objawień.
Tak, poszliśmy na Górę Objawień, zanieść wszystkie intencje, z którymi żeśmy jechali. I, i ci, którzy nam wysyłali intencje, i ci, którzy nas w Łodzi prosili o intencje. Dodam tak może, że pierwszą osobą, która się dowiedziała o tym mojej decyzji wyjechania, był mój brat z żoną. Tak mi się teraz właśnie przypomniało. I, i od razu rzucili mi dwie intencje. Pierwsza to no mój brat gdzieś tak od trzech czterech lat prowadzi dużą firmę, spółkę ze swoim wspólnikiem i, no i tam jest, mają trudną sytuację, mieli chcieli tą spółkę podzielić. Spółka warta chyba tam, nie wiem, pięćset sześćset tysięcy i prosił, żebyś, żebym się za nich pomodlił o jakieś pokojowe rozwiązanie sytuacji w tym Medjugorie, żeby nie poszło naprawdę na jakoś tam wojennie. I tak mi się dzisiaj skojarzyło, że dzisiaj jest tego Mateusza Celnika, też gościu od pieniędzy. A druga intencja mojego brata z żoną to zdrowie ich córki trzyletniej. Dzisiaj miała operację na przepuklinę, także nie wiem, czekam na informację, czy tam się udało, czy się nie udało, czy po prostu ta, doszło do tej operacji i jest cisza, także może to będzie na dniach. Wiadomo, jutro może. Także wiedziałem, że z dużymi intencjami się jedzie i nie będzie ta podróż łatwa.
Peto žalosno tajstvo, Isus umire na križu. The death of Jesus on the cross. Gospodine, daj da praštamo jedni drugima, kako bismo i sami zaslužili da nam bude oprošteno. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
You are my God, Jesus, you are my God. Jesus, you are my God. Jesus, you are.
Što više nađemo mi Međugorja, u stvari sve više i više ispunjamo sebe i svoj vlastiti smisao i svoje vlastito poslanje i svoju vlastitu prirodnost.
Im bardziej wgłębimy się w istotę Medjugoria, tym bardziej zrealizujemy siebie. Odnajdziemy sens życia i swojego powołania oraz własną naturę.
Jer smo upućeni, Bože stvorio si nas za sebe i ne možemo bez njega.
Bo Bóg stworzył nas dla siebie i nie możemy żyć bez Niego. I dopiero w tym spotkaniu człowiek się realizuje w pełni.
I u tom susretu taj se čovjek ispunja do svoga punog samoostvarenja.
Dlatego nie jest zaskoczeniem, kiedy przyjeżdża jakiś młody człowiek i on się tutaj całkowicie zmienia.
I to zato nije stoga iznenađenje kad dođe jedan mladić i on se sad tu temeljito mijenja.
I tu znajduje jakąś swoją nową drogę.
Nalazi neki svoj novi put. Kada dolazi tu jedan otac i ovdje u Međugorju stvari nanovo susretne svoju djecu, svoju suprugu.
Kiedy przyjeżdża jakiś ojciec, on tutaj w Medjugorju może na nowo spotkać swoją żonę i swoje dzieci. A jeśli jeszcze zrozumiemy, że kiedy wydarzy się takie cudowne spotkanie, zauważymy, że tak trzeba było od początku.
I kad se dogodi taj čudesni susret, u stvari kažemo pa to je trebalo tako biti od početka.
Tak więc przez cały ten czas, kiedy nie było takiego spotkania, błądziliśmy.
Dakle, sve ovo vrijeme dok mi to nismo susreli, mi smo stvarno samo lutali, a stalno smo to tražili.
A przecież tego przez cały czas szukaliśmy.
Moja ti. Gospa majka moja, Gospa majka moja ti. Gospa majka moja, kraljica mira. Gospa majka moja, kraljica mira. Gospa majka moja, Gospa majka moja ti. Gospa majka moja, Gospa majka moja ti. Gospa majka moja, kraljica mira. Gospa majka moja, kraljica mira. Gospa majka moja, Gospa majka moja ti. Gospa majka moja, Gospa majka moja ti. Zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo, zdravo, zdravo Marijo, zdravo, zdravo, zdravo Marijo. Zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo, zdravo, zdravo Marijo, zdravo, zdravo, zdravo Marijo.